Przeciwnością tego świata I Nawet jak nie masz już do kogo wracać Naprawdę do stracenia nie masz nic Zobacz co w życiu, weryfikuję i Byłem ty. Tytułem wstępu powtarzam wciąż Marymont reprezentu Nie daj szans Kurwy synom, którzy żyją bez respektu Słuchasz miłość Tym, którzy zasługują na nią, żeby się rozwinąć Musisz iść, niech inni zostaną Twoje życie Twój moment, twój mikrofon płonie zostawiłeś grę i Słyszysz głos mówiący, wróć do niej Twój wybór Mój plan to samo dookoła, tylko od ciebie zależy to czy czegoś dokonasz bądź ponad Będziesz ciekał po skroniach Zapamiętaj, tak to najskuteczniejsza obrona Nikt nie będzie cię pamiętał W drodze do piekła zawsze bądź świadomy Tego, czemu poświęcasz swoje życie Swój czas Plus swoją wiarę nie zapomnij Ile razy już śmierć pokonałeś Pokochałeś tę muzykę, grę znienawidziłeś W końcu czas przegrany minie Bez, bez słabych linii, Zawsze mu prawdę. na grę Drogę znów znajdziesz Zadbaj o to, żeby wrogą wciąż lądował Chuj w gardle i nie pozwól Żeby sukces tobą zawładnął Nieważne gdzie będziesz, nie daj ściągnąć się na dno I, i, Wbrew przeciwnością tego świata i, Nawet jak nie masz już do kogo wracać i, i, Naprawdę do stracenia nie masz nic, zobacz co W życiu weryfikuję i zmienia sny Wbrew przeciwnością tego świata i, Nawet jak nie masz już do czego wracać i, Naprawdę nie masz do stracenia nic, zobacz co W życiu weryfikuję i zmienia sny